Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku. Więc tematem dzisiejszego odcinka będzie komfort kontra dyskomfort. No Biedronka, kurde, chodź tu, chodźcie, Biedronka. E, tak, tak, dzisiejszym tematem e, odcinka będzie komfort kontra dyskomfort. I e, co mam na myśli w tym kontekście? Mam na myśli to, że przeważnie, mm, czy zdarza się tam w pewnych przypadkach po prostu, przynajmniej tak było w moim, będę się cały czas nawiązywał, że wypowiadam się ze swojego, ze swojego punktu widzenia, że często zdarza nam się wybierać raz komfort albo raz dyskomfort. Jaka jest różnica w ogóle? A to różnica jest taka, że przeważnie jeżeli wybieramy komfort, zaraz powiem w jakim kontekście. Jeżeli wybierzemy komfort zamiast dyskomfortu w danych sytuacjach, to przeważnie będziemy, że tak powiem, iść w dół w tym ścieżce rozwoju duchowego i innego rozwoju. Jeżeli będziemy wybierać częściej dyskomfort, no to będzie szło. I już mówię w jakim to kontekście. Na przykład jesteśmy w sytuacji, kiedy no sobie tak jak siedzimy, tak jak ja, tutaj o, mamy liście, siedzimy i nagle jest takie kurde. Generalnie moja praca mi się nie podoba. Nie mam ochoty w tej pracy pracować i trzeba było znaleźć nową. No i teraz dwie wersje. Chcę być szczery, szczerze z sobą, czuję, że, czuję, że chciałbym to zmienić tę pracę, ale jej nie zmieniam. Wybieram komfort. Czyli generalnie w pewnym sensie komfortem, czyli takim mniej wymagającym dla nas rzeczą będzie zostanie w tej pracy i narzekanie dalej, że, że mi się nie podoba. Albo wejść w dyskomfort, czyli na przykład e, poszukać tej nowej pracy, zajrzeć do na przykład na O L X-a i tak dalej i sobie poszukać nowej pracy. I tak, jeszcze to rozszerzmy. Komfort, mam na myśli e, takie rozwiązanie, które już znam. Bo to jest takie, też można sobie to połączyć, czyli komfort, czyli e, o, tutaj może sobie dam jakieś napisy. Komfort, tutaj mamy, czyli jakby rzeczy, które mniej więcej znam, albo znam ich y, konsekwencje, rezultaty. Dyskomfort, rzeczy takie, które są dla mnie nowe, są nieznane i nie znam konsekwencji do końca tych wyborów. Czyli na przykład przeważnie tutaj, jeżeli tutaj pracujemy, nie jesteśmy do końca zadowoleni z naszej pracy, bo czujemy, że chcemy być malarzem, ale pracujemy jako kamieniarz na przykład. Ale wybieramy komfort dlatego, że jest to wygodniejsze, mniej wymaga energii, mniej wymaga trudu, wysiłku. No i jest, co ważne, to jest coś, co znamy. <laughs> Po prostu, znamy to. Zna-, już wiemy, jak wygląda praca kamieniarza i wiemy, jakie to ma konsekwencje, nie wiem, tam życiowe, zdrowotne, wiemy, ile zarabiamy, wiemy, jakie są konsekwencje większości, bo już się tego nauczyliśmy. Załóżmy, pracujemy jako ten kamieniarz dziesięć lat. A tutaj jesteśmy w dyskomfort, czyli no, zaczyna być szczery z samym sobą, że szczera, szczery, że o tak może będę tutaj, e, że nie do końca, no chcę być, pracować jako kamieniarz, bo nie do końca mnie to interesuje, nie wiem, nagle mam takie, że no chcę coś zmienić, bo, bo nie pasuje mi to do końca, bo naprawdę chciałem być tym malarzem, ale no jakoś tak się wydarzyło w życiu, że nie miałem na tyle odwagi, żeby spojrzeć prawdzie w oczy. I właśnie cała zabawa polega na tym, że tutaj mam ten dyskomfort, czyli wsta-, włożenie się w sytuację, której nie znamy po prostu. I tego się boimy najbardziej tak naprawdę, bo no i wiele też innych rzeczy, ale między innymi, bo chodzi o to, że no jakby też jesteśmy tak warunkowani, uczeni tak naprawdę od małego, żeby, tak jak może się z tym spotkaliście, że przynajmniej, że, że uważaj na siebie. <laughs> Nie, takie na przykład słowa może słyszeliście, albo, albo nie wiem, albo pieniądze zapewnią ci bezpieczeństwo, albo, albo nie wiem, no jakieś takie, takie różne, różne słowa ciekawe. No i właśnie po dłuższym czasie, kiedy mamy podjąć wybór o zmianie, w jakimś poziomie czujemy, że to jest dla nas dobre, ale tego nie robimy, bo wybieramy komfort. I właśnie, i teraz yy, idąc to dalej. To jest taka ciekawa dosyć sytuacja, bo tak naprawdę to się też tyczy takich podejmowanie, yy, można nazwać wyzwań, albo to nawet jeszcze inaczej powiedział, innymi słowy, takim przyjmowaniem propozycji od, nie wiem, życia, świata. E, na przykład siedzę tak jak tutaj, dalej liście spadają i na przykład w tym momencie dzwoni do mnie telefon i dzwoni do mnie na przykład e, znajoma mi osoba i mówi: Adam, słuchaj, chodźmy, nie wiem, nie wiem, no cokolwiek. Na przykład chodźmy do lasu na grzyby, na przykład.
No i jest takie teraz tak. Z jednej strony mogę w ciemno powiedzieć tak, idę, dobra, spoko, rzucam wszystko, idę na grzyby, nie? Z drugiej strony zaczynam rozkminiać. Yy, mogę na przykład zacząć rozkminiać, czyli jest takie, o, czy ja lubię grzyby? Czekaj, czy ja, czy ja tego czasu nie zmarnuję? Czy, czy, czy to w ogóle, czy, czy, czy w ogóle, czy mi się chce? I, no i można w to iść jeszcze dalej. I co tutaj jest dosyć ciekawe, bo no dajmy ten przykład tych, tych przysłowiowych grzybów. Dostałem propozycję na te grzyby. No i co ja bym zrobił? Ja bym się zgodził. Na przykład nawet bym się zgodził w momencie, kiedy to mnie totalnie by nie interesowało. Dlaczego? Bo chodzi o to, że dla mnie w tym momencie, gdy ktoś dzwoni, nie wiem, o szósta rano budzi mnie, Adam, chodź na grzyby. I jest takie komfort. Wybie- tutaj będzie komfort, czyli na przykład mogę iść spać dalej i olać tą propozycję. Czyli tak, pojawiła się tutaj propozycja, tu zaświtało, e, tutaj jest propozycja, e, tu mi chodzą jakieś pajączki. E, pojawiła się propozycja, tutaj, po, propozycja. I z tego idzie, wybieramy komfort, czyli na przykład o szóstej ktoś dzwoni i chodzi na grzyby, no to ja wybieram na przykład, wiesz co, no nie chce mi się, spałem teraz, więc yy, no chce mi się spać. Rzucam słuchawkę. Wybrałem komfort. Dyskomfort. Wiesz co, słuchaj, no okej, dobra, a kiedy mam być? Yy, aha, bo ty chcesz na ósmą, dobra, to dobra, ogarniemy się, ogarniemy się. Najwyżej, najwyżej przyjdę tam na godzinę, że po godzinie pójdę, bo mam trochę jeszcze zajęć dzisiaj, ale generalnie dobra, będę. I tak, w tym momencie zrobiliśmy coś takiego, jeżeli, wiadomo, tutaj wybraliśmy komfort, pozostaliśmy przy tym, co znamy, czyli poszliśmy spać i tam robiliśmy swoje rzeczy i olaliśmy temat. Tutaj, gdy się pojawiła propozycja, okazja od życia, tutaj wybraliśmy coś, takie tak zwane, takie można powiedzieć działanie proaktywne, czyli yy, powiedzieliśmy tak, tak okazji, no i tak, i co się dzieje później? Zrobiliśmy krok w kontekście poznania nowych rzeczy, czyli y, zrobiliśmy taką cegiełkę do wyrobienia, wyrobiania sobie nawyku, takiego y, chodzenia ścieżkami, których nie znamy. Y, I co się okaże, co się okazuje, mówiąc swojego doświadczenia później, gdy na przykład wybieramy taką ścieżkę e, mniej komfortową, czyli wstajemy o tej szóstej, dobra, nie chce mi się, tak, pierwsze pojawia się tak, uczymy się takiej jakby to nazwać, takiej pokory, takiej, takiego, takiej umiejętności, tak jakby też zarządzania sobą, e, że jeżeli dostaję propozycję, no to pojawi się jakieś tam niechęć, jakieś cuda, wianki, będzie po prostu to dla nas trudne i przechodzimy przez tę trudność, to nas bardzo rozwija życiowo i kiedyś w sytuacji podobnej, czyli na przykład których możecie mieć dziennie ileś dziesiąt, set albo kilka przynajmniej, będzie mi łatwiej <laughs> po prostu. Nawet no cokolwiek e, życiowego. E, no i się rozmyłem. Napijemy się wody. Uczymy się umiejętności, która e, będzie nam potrzebna, znaczy potrzebna, no przyda się generalnie. Ułatwi nam dużo życie, bo, bo gdy podejmujemy takie decyzje, czyli właśnie dalej przysłowiowe, że ktoś nas zaprasza na te grzyby, choć na przykład nie chcemy iść na te grzyby, a pójdziemy, dlaczego z czystej takiej, z takiej intencji, że kurde, dobra, ktoś mi proponuje grzyby, nigdy nie byłem na grzybach, w ogóle, no załóżmy, nawet w lesie nie byłem, eee, co wiadomo jest abstrakcją, ale załóżmy, na, dla przykładu. No i nagle idę w tą sytuację, ja nie mam pojęcia, co to będzie, czy te grzyby są fajne, czy ładne, czy są smaczne, czy znajdę jakiegoś, czy ja się nadaję do tego, eee, co sobie pomyśli ta osoba, na przykład, że nie umiem zbierać grzybów, eee, bo na przykład to jest jakiś grzybiarz e, wyczesany, który ma dziesięć lat doświadczenia. Dużo się rzeczy może pojawić. E, generalnie mm, to zależy od osoby, od sytuacji, co się tam pojawi, ale coś się załóżmy pojawi, a my idziemy w to, idziemy, idziemy to zobaczyć. I co się dzieje w praktyce? W praktyce się dzieje coś takiego, że po prostu jesteśmy już na tych grzybach i właśnie też można zrobić coś takiego, że właśnie dobra, jak już tam jestem, no to postaram się po prostu jakby porzucić jakiekolwiek oczekiwania, które sobie mogłem, mogłam narobić przed tym wyjazdem, czyli na przykład o, ja tam muszę, nie wiem, znaleźć grzyba albo coś. E, tylko po prostu postanowię, dobra, no zobaczymy, co będzie. Zobaczymy, y, co, co, z te, co z tego fajnego wyniknie, nie? A fajnych rzeczy może wyniknąć dużo, choćby to, że na przykład wyjdziemy do lasu na grzyby dla samego tego faktu, że nigdy nie byliśmy w ten sposób w lesie. Na przykład nie szukaliśmy po, po ziemi jakichś tam przedmiotów i tak dalej, jakichś grzybów. Eee, a możemy wynieść tak naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wiele. I paradoksalnie to jest taka mała propozycja, czyli taka mała decyzja, czyli pewnego dnia ktoś nas budzi i chodzi na grzyby, może tak naprawdę wpłynąć na całe nasze życie tak naprawdę, bo takimi małymi krokami e, tak naprawdę budujemy nasze życie, bo, bo, bo właśnie tak to takie słynne cytaty, wiadomo, też można stosować je różnie.
Że nie od razu Rzym zbudowali i tak dalej, tam cokolwiek, czy, czy, czy no nie wiem, że dom i, <laughs> no i coś tam. No w sensie, że to wszystko jest takim, można powiedzieć, procesem, czyli właśnie takie nabywanie umiejętności, doświadczanie życia, wznoszenie się tak w rozwoju, w każdym kontekście, już nie mówię jakimś duchowym, zawodowym, życiowym, relacyjnym, jakimkolwiek, finansowym. E, to jest proces, to jest mm, szereg e, wykonanych po prostu w jakiejś tam kolejności małych, aktyw- małych aktywności, no się zrymuje. E, czyli na przykład jednego dnia pójdę na te grzyby. No to drugiego dnia, nie wiem, przyjmę taką propozycję, od ktoś mnie gdzieś zaprosi, kogo nie znam. Boję się, na przykład czuję strach, jak mam iść na takie spotkanie, kogo nie znam. Ale załóżmy, że coś mi mówi, że będzie okej, że jest to bezpieczne na jakimś poziomie, wiadomo, na przykład będzie to miejsce publiczne, że po prostu nie ma bata, tak logicznie, że, że coś się stanie, ale czuję taki strach, że o, bo to jest takie straszne. Eee, I załóżmy, pójdę tam. I znowu się okaże, że znowu było fajnie. I znowu coś wyciągnęłam, wyciągnęłam dla siebie. I znowu to zrobię, bo już robię sobie nawyk robienia takich rzeczy. I właśnie idąc to dalej, potem robimy coraz większe rzeczy. Bardziej takie dla nas... Bardziej, o inaczej, nawet nie większe rzeczy, bo wszystko, no bo to jest kwestia interpretacji, co jest małą, co jest dużą rzeczą. Bardziej kwestie ważne dla nas. Czyli na przykład, gdy w momencie, kiedy przyjdzie moment, kiedy ja stwierdzę, że ja czuję, że chcę zmienić pracę, bo teraz chcę być malarzem i robię klapki na oczy i jestem, idę i będę malarzem zawodowym, e, to wtedy te umiejętności, które nabywałem poprzez taki sposób, w tym momencie po prostu będą wręcz niezbędne, bo, e, bo wtedy nam będzie dużo łatwiej, bo, bo mamy doświadczenie, aha, czyli jak pójdę w stronę, którą za, już nie powiem, <laughs> nie mam pojęcia, no to już mam doświadczenie, że jest duża szansa, że będzie coś fajnego, że coś wyciągnę dla siebie, że to jest jakiś dobry kierunek, bo ta, ten taki głos i taka, taka, taka tak zwana intuicja, albo jakkolwiek to nazywacie, mi podpowiada, że czuję, że chciałem to robić, to przeważnie coś tam się dobrego może kryć, taki, taki, takie skarby albo, albo, albo coś, złote monety. E, tylko właśnie pomiędzy tym stoi jakaś taka niepewność, jakiś strach, ale no zależy, co wybierzecie. Możecie wybrać właśnie komfort lub dyskomfort. <laughs> Komfort, czyli to, co znamy, dyskomfort to, co nie, nie znamy do końca. No i tak, z takich rzeczy, co bym polecił Tobie, Od jutra, jeżeli czujesz taką chęć lub potrzebę cokolwiek, spróbuj sobie skorzystać z tego i zobaczyć na swoim przykładzie, bo to nie musi u ciebie tak działać, bo ja tylko podaję swoją perspektywę, która ma na celu po prostu właśnie dzielenie się, właśnie mam na celu dzielenie się tym, dzielenie się właśnie jakimiś wartościami, ale też to ma na celu, że właśnie, że pokazuję ci perspektywę, z którą możesz przetestować. Właśnie o to chodzi, bo, bo to też nie do końca o to chodzi, że ja tu sobie pogadam, e, no i się dowiemy, że o, znaczy też można, oczywiście, nie, nie wykluczam tego, tylko bardziej na tej zasadzie, żeby, żeby na przykład to wdrożyć, to co, to co słyszymy, czy na przykład tutaj, że zobacz sobie, jeżeli tak przeanalizuj sobie, usiądź na przykład i przeanalizuj swoje życie, jak postępuje przeważnie, jak dostajesz taką propozycję, typu na przykład yy, chcesz iść ze mną dzisiaj na rolki? Nie, wiesz co, bo... Czy jest bardziej tak, że nie, wiesz co, ja dzisiaj mam dużo nauki, ja naprawdę, a w rzeczywistości, nie wiem, i tak bym się nie uczył, ale nie poszedłem, no bo, o, bo ja mam dużo nauki, albo jakaś znajdujemy wymówkę, albo czy bardziej mm, w drugą stronę, którą właśnie możesz przetestować, e, czyli właśnie zgodzić się i zobaczyć, co będzie. Wiadomo, tego nie trzeba też robić zawsze, bo, bo to, to, to nie jest tak naprawdę wymóg, że trzeba się godzić na wszystko, ale jeżeli mamy możliwość, jeżeli czujemy na jakimś takim subtelnym poziomie, że no jest szansa, to będzie coś ciekawego, albo zwłaszcza kiedy nie wiemy do końca, co w życiu chcemy robić. Właśnie w, zwłaszcza w takim momencie powinniśmy y, korzystać z tych propozycji, bo jeżeli my nie wiemy, czego chcemy robić, to jak mamy się dowiedzieć? Siedząc w domu, niekoniecznie doświadczymy jakichś nowych rzeczy, które nam pozwolą e, tak naprawdę dowiedzieć się, e, co lubimy na przykład w życiu, bo wiele razy byłem w takim momencie, kiedy po prostu stałem w takiej stagnacji, e, że po prostu siedzę sobie w domu i tak się zastanawiałem, ja nie wiem, co ja chcę robić w życiu, o, bo ja się do niczego nie, no nie będę już tego kontynuował. A potem stwierdziłem, dobra, no to dostawałem jakieś propozycje w tym czasie, że Adam, chodź tutaj, zróbmy to. Były jakieś pomysły, ale z nich nie korzystałem, bo się bałem, albo nie, nie wiem, po prostu wybierałem inaczej, wybierałem komfort. A zróbmy tak, że właśnie, tak pomyślałem sobie, że zróbmy tak, że będziemy mówić tak, w miarę oczywiście możliwości, bo też wiadomo, że jak coś chcemy już tam, no pomijając pewne takie szczegóły, na przykład jak ustanowiliśmy sobie, że nie wiem, we wtorek mamy pracę, osiem godzin pracujemy i nagle ktoś nas proponuje wypad do kina nagle z dnia na dzień, to wiadomo, że no, jeżeli, nie wiem, kasa jest, nie wiem, dwieście złotych, potrzebujemy mieć dwa tysiące, no to na przykład niekoniecznie to będzie rozsądne. A tak kierując się takim rozsądkiem, że właśnie jeżeli je, mamy możliwość gdzieś to wkleić, że fizycznie mamy możliwość to wkleić, zgrać, żeby to jakoś nie skolidowało rzeczami, które są dla nas ważne, to właśnie warto, bardzo warto to zrobić i zobaczyć, co się stanie, bo po takim działaniu uwierz mi, że może wydarzyć się po prostu magia. <laughs> Podsumowując ten odcinek, więc tak, poruszyliśmy sobie temat komfortu i dyskomfortu, jakie są różnice, co tutaj, jak to mniej więcej funkcjonuje. I tak, i co jest właśnie ważne, starajmy się szukać tego dyskomfortu, bo, czas, bo zdarza się tak często, jak nie zawsze, że za dyskomfortem się kryją naprawdę fajne rzeczy. Bo przeważnie za komfortem niekoniecznie się kryją rzeczy takie, które chcemy albo które jakoś nas boostują w życiu, a wchodząc w dyskomfort może być to dużo inaczej. I tak jeszcze przy końcu taka jedna rzecz, która mi utkwiła w pamięci, a dosyć się fajnie się zgrywa, taki cytat, że jeżeli będziesz robić to samo, co robisz do tej pory, to nic się nie zmieni w twoim życiu. <laughs> Niby banalne, ale tak, trzeba być tego świadomym, że jeżeli robimy te same działanie codziennie, chodzimy tą samą drogą do pracy, to samo wykonujemy po pracy, to samo, tak samo, nie wiem, się zachowujemy na co dzień, nie wiem, to samo robimy wieczorem i tak dalej, mamy taki układ życia, to nic się nie zmieni. Po prostu, nie? Jeżeli w tej układance całej wymienimy jeden klocek, damy, nie wiem, tutaj klocek, tutaj klocek wymienimy, czyli na przykład tu się zgodzimy, nie zgodziliśmy się wcześniej na jakieś propozycje, dobra, tu się zgodzimy, tu pójdziemy w jedną stronę, a tu coś zmienimy. No to ta cała układanka zaczyna działać inaczej. Po prostu e, zaczyna się to zmieniać, zmieniać i a jak zmieniać, to zobaczysz. <laughs> e, no, więc, więc, więc e, tak tym się chciałem podzielić. Więc tak, dziękuję bardzo Tobie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że tym razem jakby ta jakość przekazu była w sensie bardziej ułożona. E, więc tak, koniecznie pisz w komentarzach, jakie są Twoje odczucia odnośnie tego tematu, bądź tego filmu, bo to jest dla mnie, tak powiem, cholernie ważne, bo chodzi o to, że każda taka propozycja, każda opinia, jakakolwiek, jest dla mnie takim punktem zaczepienia, punktem takim odniesienia, żebym mógł na przykład coś poprawić. Bo na przykład ja też mogę nie zwracać na pewne rzeczy uwagi, jakie na przykład ty zwrócisz i dzięki temu po prostu ulepszę ten content, na przykład jakość wideo, audio, coś, jakiś sposoby wymowy, cokolwiek, co wpływa na jakość odbioru, Właśnie i dzięki temu będę mógł po prostu nieść jeszcze więcej tej wartości, jeszcze więcej właśnie robić dobrego dla innych, na przykład między innymi może dla ciebie, więc, e, więc fajnie by było, jakbyś to zrobił, zrobiła. Jeszcze poza tym, jeżeli chcesz śledzić ten content, koniecznie zasubskrybuj ten kanał. E, na dole właśnie przycisk subskrybuj. I tam po kliknięciu subskrybuj masz taką opcję, że właśnie, żeby wyświetlać powiadomienia tak jakby od razu. I właśnie fajnie było to zaznaczyć, bo wtedy w każdy piątek, jeżeli właśnie wejdzie odcinek, to przyjdzie Ci powiadomienie. Więc jeszcze raz życzę Ci miłego dnia. Trzymaj się i życzę tak naprawdę sukcesów, wytrwałości, otwartości koniecznie i życzę Ci jeszcze raz miłego dnia i do następnego odcinka na kanale Bardziej Pozytywny. Cześć. Teraz zaraz zobaczymy, czy się audio nagrało.